Jesteś w kronice Akasz. Przewodnik jest koło ciebie. Chcę, abyś teraz przed siebie przywołała słowiańskiego króla Kraka. Niech stanie przed tobą. Jak wygląda? Opisz go w kilku słowach.
Ma takie włosy do ramion ciemne, znaczy ciemne, takie jasno-kasztanowe jakby w takie pukle się mu układają.
Jest wysoki, niski?
O, jest wysoki, wygląda na wysokiego.
Czy ma brodę, wąsy?
Jakiś,
Czy ma brodę, wąsy?
ma jakby taką brodę, ale to jest taka niewielka broda.
Mhm. W jakim może być wieku? Jak stoi przed tobą?
Wygląda takiego, <clears throat> jak to się mówi, już dorosłego mężczyznę, to znaczy tak, nie wiem, z 50 lat, może mniej. Taki dojrzały mężczyzna, ale jest taki bardzo krzepki.
Chcę, abyś... Jasne. Chcę, abyś spojrzała mu głęboko w oczy. Czy to są jego ludzkie oczy?
Tak.
Poproś go, abyś teraz okręcił powoli wokół własnej osi. I przyjrzy się, jeśli ma jakiekolwiek narzutę, jakiekolwiek zewnętrzne naodzienie, coś, co może zasłaniać jego nogi, jego ręce, niech to zrzuci. I chcę, abyś teraz przyjrzała mu się dokładnie. Popatrzyła od góry do dołu, z tyłu, czy to jest król Krak.
Tak wygląda normalnie.
Przewodnik tego miejsca niech stanie za nim i niech potwierdzi, czy to jest król Krak.
Tak.
Mamy kilka pytań do niego. Chcemy wiedzieć, jak w rzeczywistości było. Ta historia, która się mówi, jest taka, ale chcielibyśmy od niego usłyszeć, jak to wyglądało z tą naszą słowiańszczyzną. Czy on założył stolicę w Krakowie, czy ktoś to wcześniej uczynił? Co mówi?
Nie, on pokazuje mi, że tak wygląda, że to było kiedyś takie potężne miasto, ale też to było bardzo, bardzo dawno, bardzo dawno. I potem to miasto jakby zostało, nie wiem, w ogóle zniszczone, ale to nie wiem w ogóle w jaki sposób. Tak jakby zostało przetworzone w ogóle.
Co ma na myśli przetworzone?
Był kataklizm czy coś takiego, że po prostu jakby zostało starte.
Czyli to był jakiś kataklizm, coś, co się wydarzyło, czynnik jakiś zewnętrzny, czy to był celowo zamierzony kataklizm? Co to było? Kto albo co spowodowało ten kataklizm?
Nie, ja widzę, że coś takiego potężnego jakby upadło i to wszystko zdarło aż do Pomorza gdzieś tutaj na tym.
No co to było takiego? Przyjrzyj się temu dokładnie. Co to upadło?
To był taki.
Meteoryt?
To znaczy, to wygląda jak meteoryt, ale to było w kształcie takiego sześciokąta.
Czy może nawet więcej, może jakiegoś, takie jakieś kule kanciaste.
Mhm.
Nie wiem, jaka to figura była, bo to było takie nieregularne.
Mhm. A skąd
Takiego jakiegoś bardzo ciemnego materiału.
ta kula znalazła się?
I to jakby zdarło to wszystko.
Jasne. Skąd ta kula się wzięła? Skąd ona przyleciała?
I to upadło tutaj. Wyglądało tak, jakby to była jakaś transformacja, coś takiego, bo to tutaj walnęło w ten gród, czy co to jakieś takie potężne miasto, które się w ogóle rozpościerało tutaj. I wtedy sprowokowało jakieś takie ruchy tektoniczne, bardzo, bardzo żywe. Jakieś wulkany zaczęły wybuchać nawet, bo to rozwaliło gdzieś tam.
Mhm. Skoncentruj się na tym, skąd to coś wzięło się. Skąd to zostało wysłane. Daj się
To z jakiegoś statku. Upadło kilka takich kul.
Gdzie te kule upadły? Jedno upadło tutaj, gdzie się znajdował Kraków, a inne?
Druga bardziej tak na południe.
Od Krakowa.
Nie, zupełnie, to znaczy to był taki kontynent jakiś między... W ogóle inaczej wyglądało wszystko, bo nie, był to jeden jakby kontynent tutaj naszej Europy, aż z Afryką. To tak uderzyło mniej więcej w połowie i to jest tak mniej więcej.
Gdzie współcześnie jest Śródziemne Morze? Gdzieś tam.
I tam się zrobiła taka dziura właśnie i zaczęło to się jakby w ogóle tak koło tego przedmiotu, czy tam tego, co upadło, jakby zaczęło tak, zrobił się taki jakby wir. I on się zagłębił.
Ten wir był wygenerowany przez to, co spadło? Przez tą kulę? Przez ten sześcian?
Tak, bo to upadło z takim, jakby kręcąc się. I to wyglądało tak, jakby za sobą ziemia wyglądała tak, jakby to był taki obrus.
Jasne.
I upadła taka kręcąca się kulka, która się przylepiła i to skręciła wszystko.
Jasne. Czy ona zagłębiła się w głąb ziemi? Czy może w jakiś inny sposób gdzieś podążyła? Czy tylko się zatrzymała tam, tworząc wir? Jak to wyglądało?
To się potem jakby rozpuściło, ale to wytworzyła się jakby taka substancja, która powodowała w ogóle jakby takie ruchy tektoniczne. Jakby coś takiego, jakiś taki magnetyzm, coś takiego. Jak ta kula uderzyła, to wtedy to się jakby rozpołowiło i wtedy wyciekło coś takiego, co jakaś taka substancja płynna, która no była jakaś taka bardzo silna siła magnetyczna.
Chcę, abyś teraz zobaczyła, jak to czasowo wyglądało. Czy to było przed czasem Atlantydy, czy to było po Atlantydzie? Atlantyda niech będzie odniesieniem.
tego zdarzenia?
Nie, to było wcześniej jeszcze chyba.
Nie ma czegoś takiego jak chyba. Jesteś w przestrzeni, gdzie masz pełny dostęp do informacji. I jeśli to było przed Atlantydą, jak wcześniej przed Atlantydą? Trzeba liczyć czas w tysiącach czy setkach tysięcy lat, a może jakiś inny przelicznik jest.
To było jakby taka pierwsza katastrofa w ogóle na Ziemi.
Czyli bardzo dawno temu nie jesteś w stanie określić czasu.
Tak. Nie, to było bardzo dawno.
Czyli na naszych ziemiach, naszych polskich, słowiańskich ziemiach, tu gdzie jest Kraków, już było miasto założone.
Tak, i potem to wszystko zostało zniszczone, ale coś takiego, ta kula w ogóle teraz to jej nie widzę, gdzie ona też jakby się tak to wygląda tak, jakby ta kula się rozpuściła potem i tak spenetrowała jakby całą ziemię. Jakby to była, przemieniła się tylko to nie wodę i wsiąknęła, coś takiego. Tak.
Czy do dnia dzisiejszego znajduje się ta kula?
Nie, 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 to się rozpuściło jakby całkowicie.
Teraz chcę, abyś się zapytała króla Kraka, czy to miasto, które było przed tym zniszczeniem, miało nazwę Carodom, tak czy nie?
To wygląda tak, jakby to Carodom to była nazwa jakby upamiętniająca to miasto.
Czy to miasto miało jakąś inną nazwę niż Carodom?
Nie pokazałem jej żadnej nazwy.
To nie jest to istotne. Czy ktoś z ludzi w tamtym czasie przetrwał po tej zagładzie?
Oni się ewakuowali jakby takie, mieli takie skutery powietrzne jakby, coś takiego.
Czyli wiedzieli wcześniej o tym, że nastąpi ta zagłada? Czy zdążyli, jeśli ta kula leciała w tym kierunku?
To znaczy w ostatniej chwili. To wygląda tak, że to wydarzyło się jakby bardzo szybko. Oni po prostu wsiadali na te skutery i się przenosili.
Skutery? Zdążyli wszyscy uciec?
To były takie powietrzne jakby. Nie, nie.
Okej, ci ludzie, którzy żyli w tamtym czasie, którzy przemieszczali się na tych skuterach, tak zwanych skuterach, czy to byli właśnie nasi przodkowie, Słowianie, czy to była jakaś całkiem inna nacja?
To byli jeszcze jacyś bardziej starzy jakby. Pokazało się, że jakby pradawni, coś takiego, ale to była jakby taka bardziej stara. Potem to się jakby tak, oni się jakby przekształcili w pierwotnych jakby Słowian.
Cywilizacja. Wróćmy teraz do Carodomu. Według kronik Kraków pierwotną nazwę miał Carodom. Chcę, abyś umieściła ten gród, to miasto, osadę, która była później Carodom. Czy ona była umiejscowiona tu, gdzie współcześnie jest Wawel, czy w innym miejscu?
To znaczy to oni mi pokazują, że to było czarodom, nie carodom.
Czarodom.
Tak.
Dlaczego Czarodom?
Bo to chodziło o coś się wydarzyło w czasie tej właśnie katastrofy, że utworzył się jakiś taki tunel energetyczny, coś takiego. I wtedy Ludzie to po prostu odczuwali i się gromadzili według tego, wokół
Tego tunelu?
tego jakby tunelu energetycznego.
A co ma wspólnego nazwa Czarodom?
No, to było jakby taki krąg wokół, chodziło o krąg wokół miejsca mocy, coś takiego.
I to miasto, to nowa osada, Carodom, Czarodom, czy pierwotnie była, gdzie współczesnie się znajduje Wawel, czy w innym miejscu?
To znaczy to wyglądało trochę inaczej, ale to było, Wawel był jakby takim centralnym miejscem.
Czyli ten Carodom, Czarodom był, gdzie współczesny Wawel się znajduje.
Tak, bardziej nawet rozległe to było, tak.
Kroniki z którychś tam wieków mówią, że wspominają o nazwie Carodom, ale on był w innym miejscu umiejscowiony. Dlaczego jest ta różnica? Z czego to wynika ta różnica? Zapytaj przewodnika w razie czego.
Był jakiś ruch tektoniczny, coś, że to zostało jakby, ten kanał został jakby
Przemieszczony? Przesunięty?
nie, jakby nastąpił jakiś uskok, coś takiego. I wtedy, i to się zostało, nastąpiło jakby takie przesunięcie
I co to spowodowało? Czego przesunięcie?
w ogóle przestrzeni.
I dlatego w późniejszym czasie
Wisła w ogóle zaczęła płynąć z innej strony.
to ten uskok, to ten ruch tektoniczny nastąpił w bardzo dawnych czasach
Tak, to było przy kolejnej jakiejś katastrofie, gdy znowu był jakiś ruch kontynentów i wtedy zostało to jakby przekształcone.
i ten Carodom według kronik został jakby przemieszczony w inne miejsce. Nie tu, gdzie współcześnie znajduje się Wawel.
Tak, ale to nie było znowu takie, znaczy czarodom, to jakby ten punkt został przesunięty, ten górny punkt, ale to nie było takie duże przesunięcie.
W każdym razie kroniki
Tylko że wtedy to zostało, to było tak jakby Wisła płynęła z innej strony i potem przesunięcie Wisła jakby zmieniła bieg rzeki. Znaczy to jakby, i to spowodowało, że migrację, jakby nie migrację, tylko przemieszczenie się wszystkiego.
według najnowszych badań, najnowszych, jakiś czas temu, koryto Wisły nie było tak jak współcześnie, płynęło w inny sposób, przez dzielnicę Grzegórzki, są na to dowody. Jest to potwierdzenie tego, co mówisz, to niekoniecznie związane było niekoniecznie musiało być związane z tą katastrofą w bardzo dawnych czasach, bo koryto Wisły mogło być też wielokrotnie zmieniane, ale na pewno są zapiski mówiące o tym, że w dawnych czasach to koryto było umiejscowione w innym miejscu. Potwierdzasz to, ok.
Chcę, abyś teraz zapytała Kraka, jak to było z tym smokiem? Czy to był smok? Co to było? Jest jakaś pieczara, jaskinia. Co to było? Legenda, ludzie wiedzą, o czym mówię. Że był smok, który połykał, pożerał i tak dalej. Ktoś go zgładził. Jak to było z tym smokiem? Niech teraz król Krak powie dokładnie, o co to chodziło z tym smokiem.
On się śmieje tylko z tego.
Dlaczego?
No on mówi, że to był jego jakby, powiedział, że to był jego jakby jamnik, tak nazwał.
A co to było? Co to takiego było?
Że on dostał jakby taki prezent, taki jakiś pisklak, coś takiego małe.
Od kogo? Czy to było co? Coś związane z ptakiem?
Jakiś,
Co to było? To urosło?
no i to zaczęło rosnąć, bo to wyglądało jak jakiś taki, nie, to nie był ptak, to był jakiś taki jakby mutant w ogóle, to jakiś taki gryf, coś takiego, bo to było, miało ogon, ale miało też takie jakieś jakby szpony i to zaczęło szponę i te miało i skrzydła.
Mhm. Czyli chodziło na dwóch nogach. Mhm.
No jak smok wygląda, no naprawdę.
Okay. Jasne.
To był taki smok jakiś kogutowaty.
Jakie to było? Jasne. Jakiej to wielkości było?
To jak on go przywiózł, to było takie małe, jak
Jak urosło, to jakie było? Jak urosło, jakie było?
to jakby z wysokości człowieka, ale jak to może trochę większe. Ale jak stawało na tych łapach swoich i rozkładało skrzydła, no to było imponujące, bo to miało takie potężne skrzydła.
Mhm. Mhm.
Ale jak siedziało, to było takie no niewiele wyższe od człowieka, taki.
Jasne. A ten stwór gdzie żył? On był przyjazny ludziom? Jak to wyglądało?
To znaczy on był przyjazny Krakowi, bo to było jego jakby maskotka. W ogóle tam od niego, no tak się do niego mniej zżył i tego.
A gdzie żył? Razem z nim?
On tam jakby w tym, na takim podwórku sobie siedział.
A co to jaskinia znaczy? Ta współczesna jaskinia pod Wawelem. Co to jest w ogóle? Czy jest to w jakiś sposób związane z tym gryfem? Nazwijmy to umownie gryf.
To jakby była jego jadalnia, coś takiego tylko. Bo tam, <laughs> to znaczy ludzie się bali podchodzić do tego zwierzaka.
Jadalnia?
No to Krak go prowadzał, tam wprowadzał i tam zostawiali mu jedzenie, tak.
Do tej jamy.
I on tam sobie jadł.
A ten gryf co jadł? Co było jego posiłkiem?
No, on jadł akurat zwierzęta. Ale to znaczy go, jak on, bo on był zdolny do polowania, ale by nie polował właśnie, to dawano mu jedzenie, by się tam nie robił szkód po prostu.
Jasne. Oprócz tego, że był przychylny Krakowi, jego był maskotką, pupilem, czy też spełniał jakieś zadanie? Czy on mógł na przykład, nie wiem, latać i atakować?
Pomijając zwierzęta, ale na przykład brać udział w jakichś tam wyprawach wojennych tego typu? Czy z natury ten gryf był łagodny, czy jednak była jakaś z nim dzikość?
On miał coś takiego, miał jakiś taki, odczuwał jakby energię i on wyczuwał niebezpieczeństwo. Ten krak bardzo lubił trzymać go blisko, bo od razu wiedział, że coś się dzieje.
Czy ten gryf służył tak samo jako ochrona i obrona kraka?
Tak, tak, bo on jak coś czuł, to od razu wstawał i go jakby osłaniał, jakby go brał pod <laughs> skrzydła.
I co się z nim stało? Jak długo żył ten gryf? Czy ta istota była długowieczna? Czy krótko żył?
On potem się jakby odleciał.
Dlaczego?
Po śmierci kraka
Aha, po śmierci kraka.
on się wyzwolił i wtedy poleciał gdzieś w ogóle w jakieś takie góry i w takim żył, tylko nikt go już więcej nie widział.
Czy takie gryfy, tego typu postacie były w tamtym czasie normalnością? Czy to jakiś ewenement?
Znaczy on twierdzi, że tam na południu to można było coś takiego, nie było to częste, ale można było dostać.
Gdzie na południu? Współczesna Europa? Czy kontynent? Gdzie to było na południu?
No bardziej to gdzieś tam Turcja nawet głębiej, może Iran.
Tamte rejony.
Tak. Tylko że to było bardzo, bardzo jakby tępione, bo ludzie bali się tego.
Czy to były one żyły też jako dzikie istoty, czy też miały kontakt z ludźmi? No, jeśli ktoś go pojmał, to jako małego, jako małą istotę. Czy też miały jakiś kontakt z ludźmi w tamtym rejonie?
Tak, ale to było coś takiego, że ten mały gryf musiał jakby zaakceptować energię tej osoby, która chciała go zaadoptować jakby, tak.
Przyjąć. A skąd te istoty?
Bo jak nie, to wtedy nie było tego połączenia.
Tej wiedzy. Jasne.
Mhm.
Skąd te istoty się wzięły? Te gryfy. Skąd się wzięły?
Istniały na ziemi po prostu.
I co się później stało? Zostały wytępione? Same gdzieś odleciały? Czy to współcześnie gdzieś jeszcze może żyją?
One jakby zaczęły się izolować. Jeszcze przetrwały jakiś czas w jakichś takich niedostępnych miejscach. Ale wyginęły chyba ostatecznie z tego, co widzę, to chociaż jest coś, czuję taką jakby energię takiego gryfa, ale nie wiem.
Czy to jest tylko zapis energetyczny, czy one jeszcze współcześnie gdzieś żyją?
Nie, czuję tylko taką jakby silną obecność czegoś takiego.
Czy to jest z pola mentalnego ta obecność, czy z pola fizycznego?
Nie, z mentalnego raczej.
Dobrze, chcę, abyś teraz sprawdziła, zapytała przewodnika, czy są jakieś kroniki, zapiski mówiące o tym, co faktycznie było. Nie smok, tylko właśnie jakiś gryf. Ta właściwa, prawdziwa historia, czy ona gdzieś jest zapisana?
On tylko mówi, że są jakby takie, bo to nie był jedyny.
Jak ten Krak go sprowadził, to już to były bardzo rzadkie, ale była epoka taka, że było tych istot mnóstwo tutaj. I są wciąż, są jakby takie cmentarzyska tych gryfów.
Czy są jakieś kroniki współczesne, które mówią o tym?
On się tak patrzę tylko na mnie z żałością, mówi, że tutaj to tak wygląda tak, jakby ktoś wziął miotacz ognia i wszystko wypalił w naszym kraju.
Celowa robota.
Albo miotacz ognia, albo taki dmuchacz. Co nie wyleciało, to zostało spalone.
Mhm. Czyli nie ma żadnych zapisków, żadnych informacji na ten temat?
U nas nie ma.
No sprawdź Watykan, sprawdź Archiwum Watykanu.
W Rosji są jakieś zapiski, są jakieś jeszcze księgi. A Watykan?
Ale one nie są dostępne, tak?
Nie, nie są dostępne. To są te takie jakby tajne.
A w Watykanie?
W Watykanie to mają taką książkę, w której jest wszystko opisane, cała anatomia tych istot, tych i wszystkich innych, które żyły.
Czyli jest informacja.
Tak, jest taki jakby przewodnik
Czyli, ale jest ukryte, jest.
z obrazkami, ze wszystkim.
Zapytaj Kraka, czy jest jeszcze, no wiadomo, jeśli chodzi o legendę, no to ludzie dodali swoich i wyszła taka legenda, jaka wyszła, którą ją każdy zna. Czy jest jeszcze coś istotnego, ważnego z tamtego czasu? Czy chce nam coś Krak przekazać? Na co mamy zwrócić uwagę? Może jakiś przekaz, informację, cokolwiek. Może jest coś, co zostało w tamtych czasach, było oczywiste, a zostało utajone.
On mi tylko pokazuje jakiś taki stary dom. Nie wiem, co to ma znaczyć.
Gdzie ten dom się znajduje?
Jakiś taki stary dąb, który rósł tam z jednej, jakby na zewnątrz od Wawelu.
Dąb czy dom?
Dąb, drzewo.
Dąb, drzewo, drzewo, dąb. Dlaczego pokazuje?
I on, a pokazuje coś takiego, że te dęby to miały takie, jakby w miastach to zastępowały te święte gaje. Bo ten dąb jest taki cały obwieszony jakimiś takimi koralikami.
Mhm.
Bo to wyglądało tak, że ludzie jak mieli jakąś intencję, to w tą intencję jakby wkładali jakiś, nie koralik, tylko to był jakiś kryształ i go wieszali na takim rzemieniu na tym drzewie.
Mhm. Dlaczego akurat dąb?
Bo dąb, on miał bardzo, bardzo jakąś silną taką moc, bo było to drzewo długoletnie, bardzo długowiekowe.
Mhm. Czy z tamtego czasu?
I było bardzo, tak, bardzo jakby zakorzenione. I ta intencja, to był jakby taki kanał komunikacyjny. Więc jak się to zawieszało, ten kryształ z intencją, tam z jakąś prośbą, czy z czymkolwiek na tym drzewie, no to wtedy jakby cała ta energia szła z wnętrza ziemi, przychodziła przez ten dom, przez ten kryształ i szła do źródła i z powrotem.
Mhm.
I to jakby takie wysłanie e-maila do źródła.
Czy współczesne Tak samo pełnią taką formę,
To musiałoby być odpowiednio takie stare drzewo.
ale pełnią.
Tak, każde takie stare, potężne drzewo, bo to jest, im starsze, tym ta więź jest mocniejsza jakby.
Widzisz.
Coś takiego mi pokazał tylko.
Dlaczego wskazał na dąb? Dlaczego? Czy coś zrobić?
No bo on miał ten swój też miał takie jakby drzewo intencji. To znaczy nie jego, to było do użytku publicznego, tam wszyscy chodzili.
Jasne. Czy jeszcze jest coś, co chce nam przekazać, na coś zwrócić uwagę?
A jeszcze coś takiego mi pokazał z tym dębem, to było jak ta intencja się spełniała, to wtedy ta osoba szła do tego drzewa, brała ten kryształ i go zakopywała w konarach tego drzewa.
Czy możemy też współcześnie tak robić? Postępować z taką intencją?
No taka była procedura właśnie kiedyś.
Czy możemy współcześnie to robić?
Tak.
I jakiego typu kryształ jest? To może być na przykład kryształ górski? Może być to różowy, kwarc? Co to?
Tak, to było coś takiego, że się szło do jakiegoś tego,
Co to za kryształ ma być?
bo to zależało od intencji, bo czy to było na przykład na wyleczenie z choroby, czy było na zamąż pójście, czy no to szło się do takiego gościa, który sprzedawał te kryształy, czy tam dawał te kryształy, wymieniał je na towar, bo to sprzedawać nie. I się brało, zamawiało się na przykład na znalezienie męża, no i dostawało się odpowiedni kryształ.
Co chce jeszcze nam przekazać król Krak?
I chodziło o coś takiego, że ten kryształ wtedy trzeba było samemu jakby opleść w ten rzemień, czy tam w tą nić i wtedy zrobić jakby taki kokon z czegoś, móc go zawiesić. I to chodziło o by robić to własnoręcznie. Tylko się dostawało zwykły kamień. To się chodziło z tym kamieniem, to jakby energetyzowało ten kamień tą intencją i na koniec się robiło ten kokon tam z jakiegoś czy sznurka, czy rzemienia i się zawieszało na tym drzewie.
Co jeszcze nam król Krak chce przekazać? Na co zwrócić uwagę?
On pokazuje, że jedność jest najważniejsza, że on bardzo jakby tak żył z tymi swoimi ludźmi, że on był niby tamtym zarządcą, ale był cały czas między nimi. On znał wszystkich. Każdy mógł do niego tam się zwrócić. On często tam odwiedzał, jak ktoś był chory, to nawet sam szedł. Był takim gospodarzem dobrym.
Jest pomnik, jest kopiec Kraka usypany. Czy tam są jego szczątki? Kiedy ten kopiec usypano?
Nie, on pokazuje, że jego szczątki, jakby jego starano się też właśnie jakby spalić jego kości, by nie zostały, znaczy ciało i kości, by nie zostały jakby użyte do, jakby ta jego energia nie została rozczłonkowana.
Tak.
I dlatego właśnie Robiono to, że tych wielkich władców starano się palić i nic nie zostało i to chowano ich w takiej czystej ziemi, żeby ziemia to wchłonęła, żeby nikt nie mógł jakby zaczerpnąć tej energii.
I co z tym? Czyli kopiec Kraka jest tylko symboliczny, usypany?
Także nie ma jego zwłok.
Coś znajduje się
To zostało jakby wszystko przetworzone przez...
przetransformowane. Okej.
Tak.
Czy coś znajduje się pod kopcem Kraka? Coś jeszcze jest ukryte? Czy to jest tylko sam kopiec usypany z ziemi?
No teraz to mi pokazuje, że ten gryf, jak już był bardzo stary, tam przyleciał i tak jakby usiadł w miejscu, gdzie jego... Bo to było tak, że nawet nie robiono tych grobów tym wielkim przywódcom, żeby to nie było to takie anonimowe całkowicie, żeby to nie zostało przechwycone, że ta energia nie została przechwycona. I tam, gdzie jakby rozsypano te jego zwłoki, prochy, tak, prochy, to ten gryf przyleciał, jak już był taki bardzo, bardzo stary i tam usiadł i zmarł na tym miejscu.
Prochy.
I tam jakby usypano ten kopiec na nim.
Czyli tu w Krakowie, gdzie jest ten kopiec, to jest właśnie
Tak. Bo nie wiedziano, gdzie są jego te prochy. I to tak w ten sposób zidentyfikowano, gdzie one zostały wchłonięte jakby przez ziemię i tam zrobiono ten kopiec.
Kopiec, usypano kopiec.
Tak.
Czyli sama ziemia, już tam nic nie ma, oprócz prochów, które zostały wchłonięte, tam już nic nie ma pod kopcem.
Nie, no mogą być ewentualnie jakieś tam resztki tych kości tego gryfa.
W jakim czasie usypano ten kopiec? Po jakimś czasie jak rozsypano te prochy, czy w zdecydowanie późniejszym czasie?
Nie, dużo później. To było tak, że już tylko jakby najstarsi wiedzieli, o co chodzi, ale to zrobiono jakby w takim bez rozgłaszania.
Ale
Bo to było jakby taką tajemnicą, gdzie są te prochy Kraka rozsypane.
zapytaj teraz Kraka, czy jest jeszcze coś, co nam przekazać chce współczesnym, jakąś informację, wiedzę. Jest teraz czas najlepszy, żeby wszystkie tajemnice ujawniać. Ludzkość się budzi, intensywnie się budzi. I chcemy, że jeśli jest cokolwiek, może ma jakąś odezwę, może ma cokolwiek, co chce przekazać dla współczesnych. I to teraz uczyni.
Nie, on tylko twierdzi, że cała moc jest w ziemi. Jakby moc przodków w tym sensie, że cała, bo oni starali się zawsze jakby oddawać tą część, która przyszła z ziemi. Tą część jakby biologiczną, oddawać ziemię. I to on twierdzi, że dlatego takie jest przywiązanie Polaków do ziemi, bo jest jakby taka pamięć przodków. I to jest tak silne, że to się czuje, że on twierdzi, że całą tą energię, co czujemy, jak stajemy na ziemi, to jest jakby duch naszych przodków.
Mhm.
I że to jest bardzo silne. A było jeszcze silniejsze w tych gajach, bo tam to zupełnie jak człowiek stawał na przykład na ziemi w tym świętym gaju, no to te duchy się jakby ujawniały, to było widoczne. Ta aura tych przodków się jakby podnosiła tak jak mgła z ziemi.
Mhm. Mhm.
I to było bardzo, bardzo odczuwalne.
Niesamowite. Czy jest jeszcze coś, co nam chce powiedzieć, przekazać?
Nie, to tylko twierdzi, że to jest, że cała moc jest dla nas w ziemi, moc przodków.
Chcę, abyś teraz podziękowała królowi Krakowi. Niech odejdzie tam, gdzie jest jego miejsce.